No, w wstępie, <laughs> właśnie witam was serdecznie. Ja jestem Kviotek, witam was na moim kanale. Dzisiaj G4 Skins po raz kolejny. I co? I witam was w niedzielę. Późną, późną godzinę, ponieważ miałem bardzo dużo zajęć do roboty, tu na ryby byłem, tu tamto. Więc jak dobrze widzicie, skrzynki użytkowników. Dzisiaj to będzie właśnie taki tytuł filmu. I co, bez żadnego gadania tutaj kontynuujemy. I co? 5 skrzyń profit. No to niezły profit, ziomek. To jesteście na minusie od razu. To nie ma co otwierać w ogóle. Czasami te skrzynki są takie skamerskie, naprawdę. Ja nie wiem, jak można takie skamerskie robić skrzynki. Cena od grupy 40 zł. Ja nie wiem, jak można takie skamerskie robić skrzynki. Ludzie to otwierają naprawdę. Mervo. Otwórzmy sobie Mervo. O 90. Trochę zjebałem, otworzyłem, a nie pomyślałem o cenie. Dragonfire? O! A, to jest Well Worn. Czy najgorszy stan. Ale wydaje mi się, że nie będziemy sprzedawać skinów. O kurde, to wyszedłem. A pójdziemy sobie na upgradera. Może tym razem upgrader nam coś odda. Może nam odda ten upgrader. Mam nadzieję, że wreszcie mi coś w końcu odda. Ładujemy więcej. Mamy fajnego S Mervo, czyli Mervo tu bardzo już też nagrywał. Może takie S Mervo jest? No nie wiem. To jednak. 30. Jesteśmy na minusie. Mervo nie takie S. Tylko ten USP jest tutaj taki droższy. Aha. Aha. O wilku mowa. <laughs> Tylko 13%, proszę bardzo. Czy ani razu nam się Akacza nie udało trafić, tylko 40% baterii. 6 baterii, co ja gadam? 40% ogólnie. Jezu, dzisiaj taki zaspany jestem. Nagrałem ten odcinek, można by powiedzieć, przymusu, bo musi powstać taki odcinek. <laughs> Nie no, uwielbiam was. I co? Skrzynka fajna dała 65 AK, 65 35. No, GG, siano. O nie, jednak nie. Redline. O, ty kurwo. Przepraszam. Co? <laughs> Forever nawet jest. No popatrz. Forever 14%, skrzynka za 70, czyli najlepiej zaczynać od tej emeczki w sumie. 7% na 3, 1%. No i jakiś Marvel Fate za 11 zł, jakieś gówno. Również skrzynka, która nie oddaje. 50% Mecha Industries. No i jest 50%.
No, da. Otworzymy sobie jeszcze jedną 50. Oj, tym razem oddałam. No i fajnie. O, to sobie, to może to sobie sprzedamy akurat. I oddała. No, kurczę. Czyżby to jest... Czyżby to jest na ten, na profit? To jest grane, widzicie to? O mój Boże. Nice skrzynki, a 30% AK Redline. 16 zł, 50%. Nie tym razem, nie tym razem. Ale tym razem AK Redline. Co dajemy sobie? Aj, mogliśmy się dawać, jest jeszcze jedno. Jest AK Redline. Fajnie, fajnie. Trzeba się pamiętać, może już mieliśmy 1000. Mieliśmy 1000, cena od powiedzmy 30 zł, to jest chyba taka dobra cena. A kaczka. Oho. Oho. O, na plus. To są takie właśnie takie najgorsze. Znaczy fajne skinki ogólnie teraz wypadły, ale to jest takie najgorsze właśnie, widzicie, 150 zł. A owocowaliśmy kolejny tego, mamy teraz złoty klucz, fajnie, sobie otworzymy zaraz. Zaraz sobie otworzymy. Tak, wywalimy to wszystko. Safari Mesh, niestety. Dobra. No ty. Zobaczymy, czy coś tam stworzy, może skrzyneczkę, Kviotek. Nie są tylko te dwie skrzyneczki. Zobaczmy sobie tą skrzyneczkę. A i myślałem, że ten. Już myślałem, gdzie jest ten akacz? Jaguar. Nie ma tego Jaguara, nie wierzę w to. No i dobra. Tutaj chyba nie otworzymy nawet. Cena do 50. Zrobimy sobie. Ale od 10, no bez przesady, no. 10,38 Izako. Taka słaba ta skrzyneczka. Merwo go open. A widać, tu Merwo tu króluje nad wszystkimi, nie? Merwo to jest król nad królami, tutaj widzę. Otworzę. 30, 38, otworzę. Dobra. Jesteśmy z tym, idziemy na upgradera. O, my... Ojej, oj, 74 zł. Byłoby na kieszeni prawie. Ale lecimy sobie upgradera. Miejmy nadzieję, że teraz upgrader odda, nie? Jak on nie odda teraz, to ja nie wiem.
Jak on nie odda od minimalnego. A tu to w sumie nie ma co brać w ogóle. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, niech nie oddaje teraz. Teraz niech nie oddaje. Z tych małych nie musi oddawać. Może będzie coś zrób przychodu. O, oddał tym razem. Cieszę się bardzo. Lecimy. Nie ma co zmieniać nawet. Wiecie? Jak ci mówiłem, nie ma co zmieniać. I teraz się zaczynają schodki. Dobra, teraz nie poszło. Dobra. Patrzcie to. Patrzcie, co teraz robimy. Będziemy delikatnie. Trzymajcie kciuki, że się uda. Siedzi, bam! Oh yeah, baby, mamy to. 700 zł. Jesteśmy na minus tylko 300. A jeszcze tutaj parę skrzyneczek jest. Teraz tutaj. No i siedzi, pięknie. Coś czuję, że jakbym miał 50%, to by nie siadło. Dobra, kolejne skrzyneczki tutaj. O, taki akaczek i coś czuję, że to jednak będzie tak. Oj, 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 ładnie. Dobra. Proszę cię, Panie Boże. Daj mi to. Stój, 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 stój. Siedzi, jest. Mamy to. Kurczę, dzisiaj widzę, że coś oddaje to. Nie no, taka nawajka. Gdzieś tu. Kurczę, nie siadło jednak. Przepraszam, miałem jakieś tam problemy. Kurczę, nie siadło. No i co? Ulepszamy do końca, czy zostawiamy tamto? No dobra. Niestety mój tutaj hazard i pozwolił nam tutaj, dobra jazda. Dobra, co? Mamy to, nie? Tym razem będę oddał 700, no pięknie, 1300, czyli w sumie jesteśmy na plus, ale jakbyśmy to podwoili, to byśmy byli na 2000, ale nie, bo tutaj ja wiem, co jest 5, ja wiem, co jest 5. I co? Już to mamy, otworzymy szybko, bo jeszcze jest evencik, jeszcze 2 dni jest, więc serdecznie zapraszam, jeżeli chcecie sobie tutaj coś sobie stąd zabrać. My sobie tutaj wpiszemy 6520 i co my tu mamy dobrego? Na upgradera szybkiego i Asimov. Asimov pójdzie na upgradera. Tutaj idzie na 20. No, tego nie lubię. Ja cię kręcę.
25%. Takiego. I raz, dwa, trzy. Tutaj. Tak chciało. Co jest? No 25%. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, widzowie. Coś czuję, że już zaraz się uda. Dobra, nie, to było niemożliwe, żeby siadło. To już było, wiecie, dobra. 10 minut filmu praktycznie i ja wam dziękuję za obejrzenie filmu i widzimy się we wtorek. Wtorek, coś takiego się widzimy, więc pa pa.